Cześć, tu Ola. Czy wiesz, co to jest marzanna? Ja już zrobiłam jedną z moim bratem i dwudziestego pierwszego marca zamierzamy ją puścić na wodę. Gdyż właśnie dwudziestego pierwszego marca jest pierwszy dzień wiosny. Tego dnia następuje symboliczne zakończenie zimy i powitanie wiosny. Co ciekawe, pierwszy dzień wiosny to również dzień równonocy wiosennej, czyli dzień i noc mają taką samą długość. Od tego dnia aż do drugiej połowy czerwca dnia będzie coraz bardziej przybywać. Dawniej, dwudziestego pierwszego marca, był to też dzień wagarowicza. To znaczy, że uczniowie oficjalnie mogli się urywać z lekcji, czyli nie iść na lekcje. I nie ponosili za to żadnych konsekwencji, bo to przecież był pierwszy dzień wiosny. U nas w klasie została ta tradycja i dwudziestego pierwszego marca będziemy się bawić na świeżym powietrzu zamiast siedzieć w klasie na lekcjach. Idziemy także topić marzannę. Czy wiesz, co to jest? Otóż marzanna to słomiana kukła. Dlaczego ją robimy? Gdyż symbolizuje ona zimę. Pierwszego dnia wiosny wrzuca się ją do rzeki. Jest to znak, że zima się skończyła. Topienie marzanny było niegdyś bardzo popularne. Obecnie zastępuje się je coraz częściej spacerem z marzanną. Dzięki temu chronimy nasze rzeki przed zaśmiecaniem. Być może my również zdecydujemy się tylko na spacer. Po drodze z pewnością spotkamy pierwsze oznaki wiosny. Czy znasz jakieś? Może trafimy na przebiśniegi. Te kwiaty kwitną najwcześniej. Ale jest szansa, że zobaczymy też krokusy lub sasanki. Może też zobaczymy kwitnącą leszczynę i usłyszymy śpiew ptaków, gdyż w marcu wracają do nas skowronki, szpaki, bociany oraz pliszki. W marcu też z zimowego snu budzą się między innymi borsuki, świstaki, niedźwiedzie, jeże, żmije, jaszczurki i zaskrońce. Jest mała szansa, że spotkamy je na spacerze, ale być może zobaczymy żabę lub ślimaki, gdyż one również budzą się z zimowego snu.
A z pewnością spotkamy wiewiórkę. Mało kto wie, że wiewiórki także śpią w zimie. Nie tak mocno jak niedźwiedzie, ale jednak. Jest to raczej drzemka. Od czasu do czasu wybudzają się, by znów przysnąć. A tobie z czym kojarzy się wiosna? Ja uwielbiam wiosenny czas, gdyż wreszcie robi się cieplej, dni są dłuższe i w powietrzu roztacza się ten wspaniały zapach kwitnących kwiatów. Zwłaszcza w kwietniu i w maju, gdyż do wiosennych miesięcy zalicza się marzec, kwiecień, maj oraz czerwiec. Nazwy tych miesięcy nie powstały przypadkowo. Wzięły się bowiem częściowo ze zmian, jakie zachodzą w przyrodzie, a częściowo z nazw bóstw, które czcili nasi przodkowie. I tak marzec zawdzięcza swoje imię bogu Marsowi, a maj bogini Mai. Zapewne wiesz, że wiosna jest jedną z czterech pór roku. Niektórzy twierdzą, że tą najpiękniejszą. Hmm, nie jestem pewna. A ty? Czy dla ciebie właśnie wiosna jest najpiękniejszą porą roku? Jeżeli tak, to daj mi o tym znać, klikając lubię to pod tym filmem. W każdym wiosennym miesiącu coś ważnego dzieje się w przyrodzie. Kiedy w marcu przyroda budzi się do życia, mówimy, że zaczęło się przedwiośnie lub zaranie wiosny. Na drzewach widać wówczas pąki gotowe do puszczenia pierwszych liści. W marcu pogoda jest bardzo kapryśna. Zgodnie z przysłowiem, w marcu jak w garncu. Jednego dnia może być pięknie i słonecznie, następnego może padać śnieg, a jeszcze innego grad i deszcz. Dosłownie jakby ktoś wyciągał na chybił trafił różne składniki z ogromnego garnca, czyli kotła. W tamtym roku wiosną, właśnie w marcu, zasadziliśmy w klasie rzeżuchę. Wyrosła akurat na święta wielkanocne. Potrzebowaliśmy do tego kawałka waty oraz nasion rzeżuchy. Mniam! Uwielbiam rzeżuchę. Jest pyszna. Już nie mogę się doczekać, kiedy wyrośnie.
Może i wy zasadzicie swoją. Kolejnym wiosennym miesiącem jest kwiecień. On także ma swoje przysłowie. Chcesz je poznać? Oto ono. Kwiecień, plecień, bo przeplata, trochę zimy, trochę lata. Czy wiesz, co oznacza to przysłowie? Oczywiście określa pogodę w kwietniu. Zgodnie z przysłowiem, w kwietniu może być zarówno tak ciepło jak w lecie, jak i może też spaść śnieg. Co ciekawe, jeżeli w kwietniu są święta wielkanocne, zwykle właśnie na Wielkanoc pojawia się śnieg, ale nie zawsze. Jak sama nazwa wskazuje, kwiecień jest miesiącem kwitnienia. Kwitną drzewa, krzewy i najróżniejsze rośliny. Na balkonach pojawiają się bratki, a na łące niezapominajki oraz stokrotki. Przy stawie możemy spotkać także żółte kaczeńce, a w lesie fiołki. Bardzo lubię ich zapach. A ty? W kwietniu w sadach pełnych kwiatów latają owady, takie jak na przykład pszczoły, i zbierają kwiatowy nektar, który potem zaniosą do ula. Powracają jaskółki i kukułki. Wszystkie ptaki pięknie śpiewają i składają w gniazdach jaja. A w lasach zwierzęta leśne zrzucają zimowe futro i zakładają rodziny. Czy lubisz bez? Ja uwielbiam jego intensywny zapach, ale muszę poczekać dopiero do maja na jego zakwitnięcie. Mam dla ciebie także majowe przysłowie. Chcesz je poznać? Oto ono. Maj zieleni łąki, drzewa, już i ptaszek w polu śpiewa. Dokładnie tak jak w tym przysłowiu, w maju łąki i drzewa są soczyście zielone. I do tego jest bardzo kolorowo. Na łące kwitną mniszki lekarskie, czyli popularne mlecze, a także chabry, rumianki oraz maki. Na polu natomiast kwitnie na żółto rzepak. Pojawiają się tulipany i masa innych kolorowych kwiatów. W parku kwitną kasztanowce. To właśnie z ich kwiatów powstaną kasztany, które będziemy mogli zbierać jesienią.
Wilgi i jeżyki przylatują z ciepłych krajów, a w gniazdach, w których wcześniej inne ptaki złożyły jaja, wykluwają się pierwsze pisklęta. Żaby są bardzo głośne, a w zbiornikach wodnych pojawiają się kijanki, czyli żabie dzieci. W maju można spotkać też chrabąszcze, które buczą nad drzewami. Oraz piękne, kolorowe motyle, gdyż motyle pojawiają się wtedy, kiedy jest już cieplej. Na początku maja biedronki składają jaja, z których po około dziesięciu dniach wykluwają się larwy. W maju masowo pojawiają się tak zwane nowalijki, czyli pierwsze warzywa wyhodowane w tym sezonie. Jest to na przykład sałata, rzodkiewka i młode ziemniaki. Czy wiesz, jak nazywa się ostatni miesiąc wiosny? Tak, to czerwiec. Oto przysłowie z nim związane. Czerwiec daje dni gorące, kosa brzęczy już na łące. Jak wynika z przysłowia, w czerwcu jest bardzo ciepło, a trawa jest już tak duża, że trzeba ją skosić. W lasach i na łąkach pojawia się mnóstwo młodych zwierząt. Ptaki kończą wysiadywanie jaj, a w ogrodach pojawiają się pierwsze warzywa, na przykład marchewki, a w sadach pierwsze owoce. O, zobacz, czereśnie! Mniam! To moje ulubione owoce. W czerwcu jadam też świeże truskawki ze śmietaną oraz poziomki. Czasami czerwiec kojarzy nam się z latem. Nic dziwnego, gdyż dwudziestego pierwszego czerwca zaczyna się kolejna pora roku, czyli lato. Ale to już temat na kolejne nasze spotkanie. Jeżeli podobał Ci się ten film o wiośnie, daj mi proszę dużego lajka i zasubskrybuj mój kanał. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!